Pracowało się bardzo przyjemnie, bardzo miło, ponieważ udało się pozyskać do tego filmu bardzo dobrych, znanych i, i naprawdę zasłużenie uznanych aktorów. Udało mi się namówić mojego serdecznego przyjaciela, żeby był autorem zdjęć w tym filmie i, i sama produkcja również przebiegała bardzo sprawnie i nie mieliśmy żadnych takich produkcyjnych kłopotów, więc wspomnienia z realizacji są właściwie bardzo dobre.
Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Późno wieczór, późna pora może.
To będzie najkrótsza konferencja.
Panie Piotrze, poprosiłabym o, o opowieść, jak pracowało się na planie, jakie zadanie przed Panem postawił reżyser, jak Pan się z tym zadaniem czuł.
Już naprawdę nie pamiętam, to dawno temu było. Dobry wieczór. Myślę, że to, co wyjątkowe w pracy nad tym filmem, to także miejsce, w którym byliśmy przez chwilę, to znaczy więzienie w Wołowie. Myślę, że nadało filmowi też autentyczności samo to, że byliśmy w tym miejscu, że mogliśmy przez chwilę spotkać się z prawdziwymi więźniami. Oni zresztą brali udział w wielu scenach. To było dla mnie niezwykłe przeżycie. Myślę, że dla każdego z nas. Taki rytuał wchodzenia tam codziennie, zdawania komórek, prześwietlania wszystkiego tak jak na lotnisku, broni, tak.
No dużo się dowiedzieliśmy właśnie w tym więzieniu.
I rozmowy, i rozmowy z, z ludźmi i z strażnikami więziennymi, i z więźniami tego miejsca. Nazywany ten film jest komedią <clears throat> sensacyjną, a myślę, że jest po prostu filmem akcji, filmem sensacyjnym, opowiedziana prosta historia. Ja, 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 mnie się ten film podoba dlatego, że on niczego nie udaje, nie udaje hollywoodzkiej produkcji. Jest, jest to film o, z oryginalnym pomysłem i myślę, że trzyma w napięciu. Mam nadzieję, że się Państwu podobało.
No i jeszcze chciałbym dodać, że jest to film, na czym nam bardzo zależało, no, taki czysty, czysto gatunkowym filmem sensacyjnym. I wydaje mi się, że jeżeli chodzi o taką o jakby polską naszą specyfikę w kinematografii, no to jest to ewenement. No i brawo dla wszystkich tutaj no, ludzi, którzy zdecydowali się, żeby taki film powstał.
Że, że, że go wyprodukowali, że zaakceptowali scenariusz aktorów, że też kupili ten pomysł. Myślę, że to w jakiś sposób było odkrywczym przeżyciem móc zrobić film po prostu no, w, w gatunku właśnie, tak jak Piotr powiedział, nie udający niczego, tylko trzymający się konwencji. Drugą rzeczą, no Piotr wspomniał o więzieniu, tu z ciekawostek chcę powiedzieć, że no między innymi mieliśmy zdjęcia na stadionie Dziesięciolecia, który następnego dnia po naszych zdjęciach został zrównany z ziemią i w tej chwili stoi tam już nowy stadion, więc to też gdzieś taki element symboliki w tym się <laughs> nikt nie poznał, bo oczywiście przerobiliśmy ruiny stadionu Dziesięciolecia na wioskę afgańską.
A i tak chyba nikt nie poznał tego.
Producent wywołany trochę do odpowiedzi tym, czy to była trudna decyzja zdecydować się w Polsce wyprodukować film sensacyjny.
Nie, myślę, że nie, bo uważam, że scenario było, był i jest bardzo ciekawe i jak, jak się zaczyna od dobrego scenariusz, postawę, to, to potem reżyser, aktorzy i wszystko leci.
Dobra.
Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Proszę bardzo.
Ja mam jeszcze pytanie do y, pana producenta. To inteligentna, ale rozrywka, w związku z tym myślę, że panowie, przygotowując się do tego filmu, no, robiliście rzecz, która jest skierowana do szerokiego odbiorcy, prawda? Ile wynosił budżet filmu i jaka frekwencja w polskich kinach byłaby dla was satysfakcjonująca?
Budżet filmu jest, był cztery miliony sześćset i frekwencja ile by stagnowało, to trudno powiedzieć. Można powiedzieć, ile było. Przez cztery tygodnie było trzysta tysięcy widzów. trzysta tysięcy, potem e, e, Żałoba Narodowa i czy już e, prawie nie, nie grają w kinie.
Proszę bardzo. Twórcy są do Państwa dyspozycji. W takim razie ja zapytam o plany. Niektórzy mówią, wiele sensacyjnych amerykańskich filmów ma swoje dalsze części. Nad czym Pan pracuje w tej chwili i czy jest plan kontynuacji?
Nie ma planu kontynuacji, bo nie ma takiego jeszcze scenariusza i, i nawet o tym nie rozmawialiśmy. Jakby uczciwość realizatorska no, nie pozwala nam myśleć o kontynuacji w chwili, kiedy jeszcze no, nie wiemy, czy widz odniósł satysfakcję taką, na jakiej nam zależało. Ja przynajmniej takiej kontynuacji w planach nie mam. Zresztą wydaje mi się, że kontynuacje poza, jak sami wszyscy wiemy, poza nielicznymi wyjątkami jednak są Zabiegiem tylko i wyłącznie no, marketingowym, żeby jednak tego widza przyciągnąć do, do kina, nie oferując mu nic nowego. Ja chcę podkreślić, że ten film, mimo że oczywiście mówimy, że jest filmem sensacyjnym, adresowanym do szerokiego widza, urodził się jednak z, z pewnej ambicji, z ambicji pokazania, że kino gatunkowe, kino sensacyjne może też być pewnego rodzaju sztuką albo no, dziełem w jakiś sposób autorskim, czy w tym przypadku wspólnym naszym dziełem, ale wynikającym z uczciwości, z chęci rzetelnego powiedzenia historii, tak żeby widz miał tą satysfakcję. Nie, nie był to w żaden sposób film robiony koniunkturalnie albo, tak jak to się mówi, pod publiczkę. Po prostu był zrobiony dla widza, a nie pod publiczkę.
W takim razie chciałabym zapytać autora zdjęć, czy w przypadku robienia filmu sensacyjnego zdjęcia też mają inną dynamikę, czy to było dla pana jakieś szczególne wyzwanie?
Znaczy ja myślę, że no jest to, wiadomo, gatunek robimy, to robimy, trzeba inaczej opowiadać historię. Ja myślę, że chcieliśmy na pewno trochę przewietrzyć e, obraz, czyli pokazać szerzej, po prostu opowiadać szerszymi planami, kamera żeby była bardziej żywa, ruchoma i tak dalej, żeby to, no tak jak to się opowiada, no po prostu, no to, to wiadomo, że nie odkrywamy Ameryki żadnej, a, ale żeby to po prostu, żeby to nasze obrazki były no, jak najbardziej zbliżone do tego, co chcemy, co widzimy, co nas fascynuje w europejskich produkcjach z o wiele większymi budżetami oczywiście. I myślę, że parę rzeczy się udało bardzo fajnie opowiedzieć. Dzięki, dzięki temu, że mieliśmy parę fajnych, przede wszystkim, że ekipa bardzo fajnie pracowała i mieliśmy dobry sprzęt, dobre, dobrej jakości kamery, krany, obiektywy i to pracuje, no. Negatyw oczywiście.
Jeśli można jeszcze, że, że to, że nie odkryliśmy Ameryki, to po prostu dlatego, że nie chcieliśmy jej naśladować. Jeszcze raz nawiązuję do tego, że, że, że nasz pomysł był oryginalny, a drugie to, co Piotr powiedział, że, że mieliśmy do dyspozycji krany, kamery i tak dalej, mi się wydaje, że to powinno być standardem. I jest standardem w kinie no, światowym, europejskim, ja nie mówię tylko o amerykańskim. Także no, po prostu życzę następnym filmom, które będą chciały w jakiś sposób opowiadać filmy sensacyjne, które od razu nam się kojarzą z filmami wysokobudżetowymi. Jak producent powiedział, cztery miliony sześćset podejrzewam jest standardowy budżet lub zbliżony do standardowych możliwości naszego kina przy filmie, a jednak okazuje się, że za te pieniądze można mieć sprzęt taki, jakiego oczekiwaliśmy i właściwie mieliśmy go do dyspozycji.
Ja wam tego nie mówiłem, ale... Halo, o, dzień dobry. Nie mówiłem wam tego, ale tak naprawdę odkryła nas trochę Ameryka z tym filmem, bo film był w Los Angeles na Festiwalu Polskich Filmów w L A i tam dostałem stamtąd telefony od moich znajomych, którzy mieszkają w Los Angeles, że bardzo się ten film podobał. Jeżeli oni by się dowiedzieli, że ten film powstał za cztery i pół miliona złotych, przeliczyliby sobie to na dolary, to myślę, że odkryliby nas podwójnie.
E, tak, tak, nawet bardzo chwalili, naprawdę.
Znaczy ja, ja to mogę potwierdzić, ponieważ mam znajomych za granicą w branży filmowej, którzy uważają, że absolutnie ściemniam, jak mówię, że to powstało za niecałe pięć milionów złotych. Oni są przekonani, że owszem, pięć milionów, ale euro. I, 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 i no, że, że faktycznie jest to no, realizacyjnie jakość no, nie ustępująca niczym innym filmom, więc takie rzeczy jest też miło, ja nie mówię tutaj to <laughs> dlatego, że nie mam jakiegoś poczucia skromności, ale, ale jakby mówiąc o specyfice i, i możliwościach realizacji filmów w Polsce, no to z takiego rodzaju opiniami się zetknęliśmy, że, że jest to no, jakby jakościowo produkt oferowany na, na, na poziomie wyglądającym na dużo droższy niż faktycznie był.